Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Trochę tak nietypowo, dlatego że pomyślałam, że dzisiaj nagram dla Was makijaż dla niebieskiej tęczówki. Ja mam niebiesko-szare oczy, powiedzmy, ale są sposoby na to, żeby jakoś podbić ten kolor i żeby to oko wybijało się na pierwszy plan. I pomyślałam, że dzisiaj właśnie zrobię dla Was taki makijaż. Twarz już mam zrobioną, brwi zrobione, wiecie, wykonturowane, róż nałożony, wszystko jest, tylko oczy nie są skończone, no i usta. I na oczy będę nakładała bazę z MAC'a, to jest Paint Pot w kolorze Painterly. Wzięłam ten kolor, dlatego że on przy okazji jeszcze wyrównuje koloryt powieki, a moje powieki są trochę ciemniejsze niż reszta twarzy, więc stwierdziłam, że dobrze będzie zacząć jakby makijaż już z taką bazą. Dlatego, że są dwie drogi, tak jakby. Pokażę Wam cień, którego będę używała głównie do tego makijażu. Bo jest to cień, który świetnie się sprawdza nie tylko dla niebieskiej tęczówki, ale też dla zielonej, myślę. Będzie super. I jest to cień z MAC'a Woodwinked. I to jest ten cień tutaj. On się wydaje taki, wiecie, brązowo, miedziany troszkę. On jest w takiej fajnej konsystencji i on po rozblendowaniu wygląda mniej więcej tak. To jest taki złoty, złoto-miedziany kolor, bym powiedziała. Wpada na pewno w ciepłe tony. No i przede wszystkim to jest takie złoto, jest dobrze napigmentowany, tylko chciałam, żeby było go dobrze widać w kamerze. O, tak jak widzicie, to jest taki ciepły złoto, taki po prostu miedziany kolor. Przepiękny. Ale on wypada bardzo intensywnie na powiece, dlatego ja, jeżeli chcę delikatniejszy makijaż, to nakładam najpierw taki cień cielisty na powiekę i dopiero potem nakładam ten cień. I wtedy on jest taki delikatniejszy, ale też ładnie wygląda, ładnie podkreśla też tę tęczówkę, ale taki jest delikatniejszy po prostu ten makijaż. A dzisiaj pomyślałam, że pokażę Wam, jak po prostu ten cień wygląda na powiece, kiedy nakładamy go po prostu tylko na bazę. Ja go nakładam na całą powiekę. Chociaż kącik jeszcze będziemy pewnie rozświetlać trochę, ale ten cień będzie taką bazą dla mnie. I mam nadzieję, że widzicie, im dłużej się go rozciera, zauważyłam, jeżeli go nałożymy i po prostu wklepiemy, to on daje taki złoty kolor. A im dłużej go rozcieramy, tym bardziej on wydobywa taki jakby czerwony podton, właśnie tak trochę jakby miedziany, że to nie jest takie złoto czyste, tylko ten kolor jest taki nieoczywisty. No i tak, nałożę go od razu na drugą powiekę też.
I jak nakładamy ten cień tylko na bazę po prostu, to uzyskujemy taki mocniejszy efekt. Ten kolor jest taki, wiecie, niczym niezmącony. Po prostu widać, jak pięknie wygląda. Całe piękno tego koloru. I ponieważ raczej nie będę używała, myślę, innych cieni, to zaznaczę sobie też zewnętrzny kącik. I tutaj rozblenduję trochę ten cień. Używam takiego pędzelka z Max Factora. Nie wiem, co to jest za numer, bo numeru żadnego nie ma. To są takie pędzle, które kiedyś dawno temu dostałam. I to jest pędzel, który idealnie się u mnie sprawdza do nakładania cienia na całą powiekę, ale tak jak widzicie, można też nim rozblendować tutaj cienie w załamaniu, w zewnętrznym kąciku, więc to jest taki cień, taki pędzelek do wszystkiego. I w jego przypadku, jak coś jest do wszystkiego, to wcale nie jest do niczego. Dobrze. Tak wygląda ten cień na powiece. Mam nadzieję, że w tym świetle będzie to widać, że jednak takie kolory bardzo wydobywają właśnie takie jasne tęczówki, niebieskie bądź zielone. I nałożę sobie ten cień, słuchajcie, jeszcze na dolną powiekę. Wezmę do tego taki pędzelek mniejszy. Nie wiem, który, może ten. Dobrze. Tutaj mam pędzelek z Maestro, ale wszystko się z niego starło. Taką kuleczkę. I wezmę ten cień i nałożę na dolną powiekę. Ja bardzo rzadko robię coś takiego, ale ponieważ w tym makijażu chodzi o to, żeby podkreślić bardzo oko, to stwierdziłam, że mogę sobie na to pozwolić. Powiem Wam szczerze, że ja bardzo rzadko też wykonuję taki makijaż i dla mnie to też jest takie wyzwanie, jak dla Was robię. Ja ten cień mam już bardzo długo i ja go używam co jakiś czas, ale na pewno to nie jest mój codzienny makijaż. A tak ostatnio właśnie pomyślałam, że fajnie byłoby zrobić po prostu taki makijaż. I sama się przekonam trochę, jak to wygląda. Może sama się przekonam też do takiego mocniejszego makijażu, bo dla mnie to już jest mocniejszy makijaż. Dobrze, więc tak wygląda ten cień. Pomyślałam, że jeszcze nałożę sobie, wiecie, z takim puchatym pędzelkiem jakiś cielisty cień. To może być ten z tej paletki Basics Naked z Urban Decay. Tutaj cień pod łuk brwiowy i lekko rozblendujemy też ten kolor. Nie chcę używać żadnego innego koloru. Nie wiem, do załamania powieki, na przykład do zewnętrznego kącika. Po prostu chciałabym, żeby to był tylko ten jeden kolor. Dobrze.
I na razie to tak. Teraz, żeby zaznaczyć jeszcze oko, chciałam użyć tej kredki z MACa. To jest Light Luxury Power Chrome Eye Pencil. Ale możecie użyć każdej kredki, którą da się rozetrzeć. Najlepiej brązowa, myślę, bo czarna będzie taka, wiecie, bardzo już widoczna. A brązową kredkę chodzi o to, żeby też delikatnie jeszcze ją rozetrzeć, żeby tutaj zagęściła trochę nam linię rzęs. Więc nakładam jej tutaj trochę. I będę rozcierać to mam taki pędzelek z Sephory, to jest Smudge 14. Nie wiem, czy ten pędzelek jeszcze jest, bo ja już go mam bardzo długo i nie polecam Wam go specjalnie, bo jest strasznie twardy. Ale jest jedynym takim pędzelkiem właśnie, który mogę sobie rozetrzeć kredkę, który wchodzi mi między właśnie ten obszar, że <laughs> między nałożoną kredkę a rzęsy. Dobrze. I ja jeszcze lubię trochę rozetrzeć ten cień, żeby nie było takiej granicy z tą kredką, żeby po prostu te rzęsy były tutaj od góry przyciemnione, ale żeby nie było tego, wiecie, za bardzo widać. No i różnica trochę jest, to oko jest trochę takie wyraźniejsze. Normalnie osoby, które mogą sobie na to pozwolić, mogą zarysować też dolną powiekę albo linię wodną i rozetrzeć to, ale u mnie to źle wygląda, bardzo źle wygląda i to mi zamyka w ogóle oko. Każde rozcieranie tutaj właśnie przy okolicy rzęs sprawia, takich czarnych, ciemnych kredek, sprawia, że one się rozmazują na praktycznie całą dolną powiekę, więc to wcale nie wygląda dobrze. Więc ja używam zazwyczaj takich kolorów po prostu do górnej powieki, tam ją rozcieram, a na dolną ewentualnie po prostu nakładam cień. No i tak to wygląda. Chodzi o to, żeby przyciemnić trochę górną powiekę i wiecie, jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić, ja bym bardzo chciała nałożyć na dolną i właśnie to rozetrzeć, ale no to u mnie kiepsko wygląda, więc użyję jeszcze cienia trochę w kącikach do rozświetlenia i to będzie ten cień tutaj, to jest też MAC Rice Paper. Taki jasny, jasny złoto-żółty bym powiedziała cień, taki rozświetlający, taki delikatny. On nie ma też żadnego brokatu, tylko jest takim cieniem rozświetlającym po prostu, a wpada w taki trochę w złoto, trochę w takie jakby białe złoto. Ale fajnie się sprawdza właśnie do rozświetlania kącików wewnętrznych.
Ja teraz wytuszuję rzęsy i będę używała tego tuszu z L'Oreal Volume Million Lashes. Tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że to widać, że takie cienie właśnie ładnie wyglądają do takich jasnych oczu. Jeżeli chodzi o pomadkę, to ja do takich makijaży lubię używać, wiecie, pomadki powiedzmy w podobnym odcieniu, w takim tonie. I będę używała pomadki, to jest MAC z serii Wonder Woman, kolor Marquise. To jest kolor, którego już dawno nie ma. To jest taki róż, który wpada właśnie delikatnie jakby w koral, delikatnie w taki złoto-różowawo-koralowy, więc on pasuje do takich makijaży, które są takie ciepłe, gdzie właśnie używam takich cieni, albo ewentualnie ten róż z koralisty z Benefitu. I tak wygląda pomadka. Też jest taka w miarę naturalna. Przybliżę się trochę do Was, żebyście zobaczyli. Mam nadzieję, że to widać. Tak ten makijaż wygląda. To nie jest też, wiecie, nic wielkiego. Bardziej chodziło mi o to, żeby Wam pokazać kolor cienia i to, jak to wygląda. Popróbujcie sobie w domu. Co prawda do niebieskich powiek jeszcze wiem, że kolor różowy je ładnie wybija, ale to tak, ja też zauważyłam, że to zależy. Zależy dużo od światła też. Tutaj też jest ciemno, mimo wszystko, więc to może nie dawać takiego efektu, wiecie, jak na żywo. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało, że zobaczycie jaki efekt, że może spróbujecie czegoś takiego i że Wam się podobało przede wszystkim. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jakich Wy kolorów używacie najlepiej do podkreślenia właśnie niebieskiej tęczówki, bo to może być właśnie fajnym. Ja bardzo lubię ten cień, bardzo mi się podoba ten efekt, ale tak jak mówię, nieczęsto się tak maluję, dlatego że mam wrażenie, że teraz już jestem bardzo umalowana i że to widać. I ten kolor mimo wszystko, wiecie, w dziennym świetle wybija się troszkę, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę, dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów i ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, pa!